Mamo, chcę River City Girls. Przecież mamy River City Girls w domu. River City Girls w domu. No właśnie, River City Girls w domu znajduje się w tej przesyłce. Otóż przyszedł do mnie z AliExpress hack Nekketsu Kōha Girls. No hack Nekketsu Kōha Kuniokun tak naprawdę, wydany na Famicoma. I wrzucaliśmy kiedyś post na temat tego cartridge'a. No i tam były komentarze odnośnie jakości produktu, jak to w ogóle wygląda. Więc pomyślałem, że zamówię i pokażę, jak ten produkt wygląda od środka. Więc no cóż, no, koperta przyszła. Tym razem już nie jest to zawinięte na 1000 razy, jakieś opakowanie, tylko jest to zwykła koperta. W sumie taka jak inne przesyłki, jakie z Ali dostaję. A, można obejdzie się bez nożyczek. No, w sumie rozpakowanie będzie krótsze niż zwykle, ale proszę, ale elegancko zapakowane i powiem wam, że taki pierwszy rzut oka na cartridge to wrażenie mam całkiem pozytywne. Akurat z tyłu nie ma żadnego napisu, przeważnie są. Ponieważ jest to wygląd cartridge'a tak z gatunku teoretycznie tych lepszych, bo wiadomo, że one wychodziły w różnych wariantach, jeśli chodzi o plastik. Mówię o cartridge'ach Pegasusowych oczywiście. No jest to takie wydanie na wzór cartridge'a Pegasusowego, z tym, że w nietypowym różowym kolorze, ale jeżeli sobie wejdziecie na aukcję, macie tam kilka wariantów kolorystycznych. Ja stwierdziłem, że do River City Girls pasuje akurat kolor różowy, więc takowy wziąłem. Gra wyprodukowana w 2019 roku, ten hack został wyprodukowany. Jedynie no, Technos Japan Corporation raczej nie ma, znaczy ma dużo z tym wspólnego, bo stworzyło pierwowzór, ale za hack odpowiada już tutaj grupa pasjonatów, powiedzmy. No i co, etykieta jest całkiem ładna, powiem wam, w przeciwieństwie do tego rozciągniętych grafik z poprzedniego rozpakowania, do sprawdzenia którego was zachęcam, to tutaj mamy do czynienia z bardzo fajną etykietą i też sam plastik cartridge'a jest bardzo przyjemny. Cartridge jest stosunkowo lekki.
No ale wydaje się dobrze wykonany i w sumie spoko, podoba mi się bardzo. Zawsze jest jeden problem odnośnie kartridży z AliExpress, jak i no nie tylko kartridży, wielu produktów, które są sprowadzane z Chin, że nie zawsze one działają, nie? W poprzednim materiale nagrywałem film odnośnie gry na Sega Mega Drive. Nie posiadałem fizycznej konsoli, więc nie potrafiłem stwierdzić, czy gra działa, czy też nie. Ale mam w domu Famicoma, więc czemu by nie sprawdzić, czy ta gra działa. Zerknijmy, jak to wygląda, czy będę w stanie w nią zagrać. Okej, oto mój skromny setup. Telewizora LCD CRT nie posiadam, niestety, żeby to wyglądało bardziej jak w latach 90. Ale mam inny telewizor i mam oryginalnego Family Computer, czyli oryginalnego Famicoma, oryginalną konsolę Nintendo. Wsadzamy cartridge. Wciskamy power. Jest! Działa! Proszę, intro przerobione. Ojej. Czekajcie. O, jest. Kabelki krótkie niestety. Grałem w to dawno temu, oryginał. Przeszedłem, możecie też oglądać u nas na kanale. No i tu się gra stricte tak samo. W sumie narzekaliśmy na tą grę w redakcji, na Nekketsu Kouka Kuniokun, ale tak z perspektywy czasu powiem wam, że jest całkiem w porządku. O, mogę sobie wyskoczyć? O, proszę, wyrzucamy to. Wyrzucamy dziewczyny. Może się uda pierwszego bossa pokazać, chociaż. Ach. Wyszedłem z wprawy. Wszedłem z wprawy. Takiego let's playa żeście jeszcze nie oglądali. A, bo mi się życie kończy. A.
Dobra. Ale... No nie, to trzeba było dojść do bossa, to się wtedy pojawiała plansza z tym, z jego imidżem. Ale cóż, no tak to wygląda. Gra działa, mój egzemplarz działa, nie wiem, czy wszystkie będą działały, może wasz okaże się wadliwy. No ale jest i działa. Tylko się cieszyć. No dobra, to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Dawajcie łapki w górę, dawajcie suby i widzimy się w następnym rozpakowaniu. Cześć!